Dzień dobry kochani, ja witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzień dobry. W tym odcinku trafiłam do jakiegoś dziwnego miejsca, bo tak, tu są jakieś dziwne ścieżki, tam jakaś dziwna maszyna, no i jakieś dziwne budowle i jakieś dziwne pojazdy. Nie wiadomo, co tu jest. Jedyne, co mi się podoba, to to, że jest dużo sianka. Będę sobie mogła spać ile chcę. No. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem w ogóle, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że nic złego. I zapraszam do następnej części filmu. I jeszcze pamiętajcie o tym, że zawsze, ale to zawsze, domyślcie się, co pokazuję. Brawo, tak! Zgadliście! Brawa dla was. Łapkę w górę. Brawo, tak, łapkę w górę. Ja się stąd wynoszę, bo tu jest jakoś dziwnie. To my się widzimy za chwilę. A w sumie to wiem, czemu tu jestem. Bo moja jakby taka przyrodnia rodzina powiedziała mi, że mam pojechać do miasta i kupić im dwa kawałki arbuza. I dali mi dwie stówy. To tak, ja teraz jadę, bo jeden kawałek arbuza kosztuje stówę, bo to jest strasznie drogo. Przynajmniej ta rodzina tak mówi, bo ja się nie znam na pieniądzach. Dali mi jakieś czyste ubrania i wybrali mi tamte moje. Bardzo miła rodzina. Pozdrawiamy moją koleżankę Sabrinę, bo wszystkich tu nazywam koleżankami lub kolegami. Kogo poznam albo kogo nie poznam. Także pozdrawiamy. Tu jest jakaś dziwna, utwardzona droga i ta rodzina mówiła, żebym pojechała albo tą łąką, albo tą dziwną, utwardzoną ścieżką. No i wybrałam łąkę. Powiedziałam im, że pojadę łąką, bo ja kocham łąkę. Się urodziłam na łące. Tak naprawdę to w lesie. Rodzice mnie gdzieś tu niedaleko zostawili. Oni wyjechali z Jorwiku.
Oni mówili, żebym pojechała na plac Aiden. Dobrze, to pojadę na plac Aiden. Dali mi też tablet, żebym mogła sobie to ustalić. To ja pojadę do tego placu Aiden.
Tak.
Jestem już.
Nie ma tak.
Bardzo ładnie jest na tym placu Aiden. A co to tam za złota postać? Pewnie to jest ta Aiden, o którym mówili, że jakiś będzie złoty posąg.
O ja! No co mnie masz rozsypane?
I mówili, żebym sobie coś kupiła tutaj w pobliskiej tej. Studnia Aiden. Ciekawe, do czego jest ta studnia. A no tak, mówili, żebym kupiła jeden, nie dwa. Dobrze. Dobrze, ja im jeszcze kupiłam winogrona i banana. Szkoda, że ja skakać nie umiem. Dobrze, to ja sobie kliknę powrót do Fortu Pinta, bo chcę już wrócić. Dobrze, ja już jestem. I jadę teraz do Fortu Pinta. A głównie to na plażę, bo nie chce mi się tam jechać. Bo mówili, żebym pojechała do nich. Jak zrobię te zakupy, to do nich pojedziemy. Mam młodszą siostrę Madison. Ona jest bardzo słodka. Ale gdzie jest ta łódka? Och. A na tym są konie, o nie. Ech.
Szkoda, będę musiała skorzystać z tej podwózki. Będę musiała skorzystać z tych podwózek. Oni mówili, żebym szukała jakiejś wioski? Nie wiem. Nie wiem. Dobrze, to ja już jestem. I tu mieszka moja rodzina i ja. To jest moja młodsza siostra. Cześć, Madison. Dzień dobry, mamo Holly. Dzień dobry, tato Eryku. Ja znam te genialne skróty. Tu mam ładne widoki i takie rzeczy. Sprawdzę, gdzie to jest. Patrzę się teraz na Mistfall i Dundul. Zawsze chciałam tam pojechać. Ale cóż, los napisał, że nie mogę. To ja chwilę zrobię coś. Dokończyłam budowę stajni, juhu!
Dla mojej wanilii. A ciekawostka, wanilę poznałam właśnie tutaj. To teraz mam już tylko naprawić płot. Biegnę. Dobrze, to do roboty mi została jedna rzecz. Chyba. Nie, już nie mam rzeczy do roboty, dobrze. Bo rodzina mi zleciła, żebym... Ach. Wujku Hagu, no. No znowu coś chcesz ode mnie? Jakiś koń! Żadna klacz nie ucieknie przede mną.
O nie! Nasza podłożka. Tylko ją lubię.
Co tam?
Vanilla, twoja rodzina chyba czuje się nie najlepiej. Muszę wracać do rodziny. To w tamtą stronę. Chyba. Nie jestem pewna. Muszę coś ciepłego założyć. A po tym, jak ta rodzina dała mi to, czuję się o wiele lepiej.
Losowe.
Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym filmie. Pa!